Chcesz zlecić gotowanie, a przyjemność zostawić sobie? Wypróbuj mój sposób na chrupiącą zapiekankę z dynią. Szybki i bez wysiłku. Do misy termorobota MC Smart wlej litr wody, nałóż kosz parowy i wrzuć pokrojoną dynię. Skrop oliwą i paruj 10 minut. Uparowaną dynię przełóż do żaroodpornego naczynia. Do misy włóż cebulę, czosnek i chili. Rozdrobnij. Zgarnij składniki ze ścianek termorobota MC Smart. Następnie wlej oliwę i całość przypiecz. Pamiętaj, aby zrobić to bez górnej miarki. Teraz do składników wlej śmietanę, dopraw solą, pieprzem i gałką muszkatołową. Całość podgotuj. Polej tym gęstym sosem dynię. Do zapiekanki dorzuć kapary. Teraz przygotuj kruszonkę. Do czystej misy termorobota MC Smart wrzuć sery i je rozdrobnij. Dodaj bułkę i przygotowaną kruszonką posyp zapiekankę. Na sam koniec dorzuć jeszcze pestki i nasiona. Całość piecz przez 15 minut, aż zapiekanka będzie złocista i chrupiąca. I gotowe smart sposób na chrupiącą i pyszną zapiekankę z dynią. A wiesz, że baza przepisów jest darmowa i stale się powiększa? To wszystko jest super!